Dzień dobry, ja nazywam się Roman Śmiechowski. Jestem odpowiedzialny w firmie Skoda Buława Stalowa Wola za wizerunek firmy oraz strategie marketingowe. Nasz salon w tym roku obchodzi jubileusz 25-lecia istnienia. Zbiegło się to fajnie z jubileuszem powstania marki Skoda. 130 lat w tym roku tak samo, więc mamy bardzo fajny wspólny jubileusz. Z Radiem Rekord współpracujemy praktycznie od samego początku istnienia redakcji sandomierskiej. Wyposażyliśmy redakcję w auto z naszego salonu. To auto sukcesywnie zmieniamy, także dziennikarze mogą testować różne modele i docierać w różne miejsca naszymi autami. Nasz salon znajduje się w Agatówce obok Stalowej Woli, ale dziś razem z Radiem Rekord Sandomierz świętujemy pierwsze urodziny redakcji. I w tym materiale zobaczycie też, jakie auta przyprowadziliśmy i pokazaliśmy na dziedzińcu zamka w Sandomierzu. Wśród aut, które dzisiaj prezentujemy na dziedzińcu zamkowym, znajduje się też Skoda Kamiq, którą przekazaliśmy jako nagroda auto na weekend w konkursie facebookowym redakcji Radia Rekord Sandomierz. A jeśli chcecie być na bieżąco z informacjami z regionu, zapraszamy serdecznie na social media Radia Rekord Sandomierz oraz do słuchania 99,7 FM. A natomiast jeżeli chcecie być na bieżąco z naszą ofertą Skoda Buława Stalowa Wola, zapraszamy na naszego Facebooka, naszego Instagrama oraz naszego salonu Agatówka, ulica Dębowa 2.
Witam, nazywam się Żurawski Mateusz, reprezentuję firmę Buława. Jestem specjalistą do spraw sprzedaży samochodów nowych, używanych oraz do spraw flotowych. Tutaj chciałbym przedstawić Państwu nasz jeden z samochodów, jest to Skoda Kodiaq z silnikiem 1.5, 150 koni w wersji Selection. I również mamy do dyspozycji inne modele, takie jak Kamiq, Karoq, Kodiaq, Superb, Octavia. Tutaj ten prezentowany mamy w silniku 1.5 150 koni, ale również możemy go spersonalizować z silnikiem 2-litrowego diesla lub 2-litrową benzynę, a także zachęcam do przetestowania takiego silnika, jak i z silnika plug-in, czyli z silnikiem hybrydowym, gdzie będziemy mieli połączenie dwóch silników, silnika benzynowego oraz silnika elektrycznego. Łączna moc 204 koni z napędem na 4, więc bardzo fajny silnik. Zachęcam do zakupu, do obejrzenia i jazdy testowej. Tutaj również ten model, który jest prezentowany przed nami, posiada pakiet Family, czyli będziemy mieli roleczki, będziemy mieli nakładki na rantach drzwi, dzięki którym po prostu samochód na parkingach nie będzie obijany.
Więc to jest też bardzo fajna opcja dla osób posiadających dzieci, żeby dzieci siedzące z tyłu nie raziło ich słońce. Zaprezentuję jeszcze bagażnik, jeśli chodzi o tutaj ten model. Tutaj mamy wersję 7-osobową, jak wcześniej wspomniałem. Jest możliwość również wersji 5-osobowej. Te fotele również są składane. Nie zawsze musimy ich używać. Jeśli mamy te fotele złożone, pojemność bagażnika bezpośrednio wzrasta nam do ponad 760 litrów. Jeśli złożymy całkowicie fotele, no to ta pojemność bagażnika jest ponad 1300 litrów, więc naprawdę bardzo, bardzo wiele. Tak również jeśli złożymy te fotele, to wkładamy sobie materac i możemy w tym samochodzie spać. Auto również jest wyposażone w panoramiczny dach, więc także możemy zabrać żonę na romantyczną kolację, czy też narzeczoną i oglądać z nią gwiazdy tutaj w Sandomierzu nad Wisłą.